Siemanko. Jedziemy teraz do Wrocławia po odbiór kamery GoPro Hero 9. Zastanawiałem się długo, czy ją kupować i tak naprawdę po co mi ona, ale stwierdzam sobie, że mimo wszystkich plusów DJi OSMO Pocket, to ta kamera też ma po prostu swoje minusy. Jednym z nich jest coś, czego mi mocno brakuje, czyli możliwość streamingu. No chciałbym, żeby jednak to można było robić, więc jedziemy po GoPro. No i tak naprawdę jeszcze jedna rzecz, o której muszę wam powiedzieć, a która wychodzi z perspektywy czasu, która mi się nie podoba. Czyli wymuszanie przez producenta pewnych zakupów dodatkowych, żeby to urządzenie miało rację bytu. W sensie mówię o Osmo. To znaczy, jeżeli chcę nagrywać z dalszej perspektywy siebie, najlepiej, żebym kupił sobie extension roda, który kosztuje ponad 300 zł. Jeżeli chcę w pełni wykorzystać tego extension roda, to znaczy mieć na komórce wyświetlanie tego, co się dzieje na tym DJI-u, to muszę sobie kupić przejściówkę bezprzewodową. Czyli założyć takie Wi-Fi coś tam od spodu na DJI i wtedy będę mógł się połączyć przez Wi-Fi z telefonem. I prawdopodobnie wtedy, chociaż nie daję ręki uciąć, będę również mógł sobie streamować. W co wątpię z tego względu, że po kablu jak nawet połączyłem komórkę z DJI OSMO Pocket, to nie do końca się to dało zrobić. Sprzęt jest super, tylko żeby był on super, super, no to tak, 1100 kamera teraz, wcześniej 1400 jak ja kupowałem, no to 1400, dodaj 319, to już masz 1719, dodaj tam 350 czy ile tam złotych za tą przejściówkę, już masz 2000. Dodaj jeszcze coś tam, jeszcze kurde nie wiadomo co jeszcze i już ci się robi 2,5 koła, tak? Myślę tak spokojnie, jak chcesz troszeczkę tych opcji sobie tam pododawać, o na przykład jak chcesz mieć szeroki kąt, no to już bezdyskusyjnie musisz sobie kupić jakąś tam soczewkę. Lepszej klasy soczewka tam 200 zł, 150-200 zł. Nie fajno. Chociaż mówię, nagrywa mi się tym wyśmienicie. Dźwięk jest, myślę, fajny w odbiorze.
Natomiast nie do końca tutaj mi to gra, tak? Fajną opcją w tym urządzeniu, w sensie w Osmo Pocket, jest to, że kiedy nagrywasz z Extension Roda, poprawia się mocno jakość audio przy no, takich vlogach, takich standardowych. A zobaczysz to dopiero wtedy, kiedy sobie założysz tego Extension Roda. Już pomijam tam fakt, że przy nagrywaniu normalnie z ręki można było 150 tysięcy razy te mikrofony wszystkie pozasłaniać, ale nawet wtedy, kiedy się ich nie zasłaniało, jest po prostu gorzej niż na Extension Rodzie. Ja mam taką teorię, ponieważ nie widzę w Extension Rodzie, żeby gdziekolwiek były jakieś mikrofony czy coś. Ja mam po prostu taką teorię, że on automatycznie gdzieś tam ten głos optymalizuje, więc to jest fajne. No ale na minus na pewno to, że kiedy już sobie założysz takiego Extension Roda, to wcale już nie jest to takie kompaktowe, fajne urządzenie małe, tylko to się robi no pokaźnych rozmiarów, po prostu gimbal z kamerą. No może nie aż tak jak telefon i gimbal jakiś tam właśnie, czy od Osmo, czy jakiś tam tych Fejuteków. No ale jednak, tak, więc tutaj też to mnie skłania ku GoPro Hero 9. No. Także zobaczymy w praktyce, jak to będzie. No i w ogóle ten szeroki kąt do ujęć sportowych, a wiecie, że trochę też tenisa stołowego na drugim kanale nagrywam, no to będzie chyba wskazane.
Jeszcze cały czas się waham, ale w sumie nie ma czemu. Jakbyście zobaczyli, jak daleko mam tego DJI Osmo teraz od siebie na tym extension rodzie, to jest tyle gdzieś, ta odległość całej ręki. No i wygląda to pewnie tak, jak wygląda, tak? Jest nowy zawodnik, będziemy w domu testować. Pojawi się jakaś recenzja, unboxingi, te rzeczy, także do zobaczenia.